Zapraszam wszystkich na pierwszy ostrowski Pochód Króli, który odbędzie się 5 stycznia tego roku. Zaczynamy o 17.30 na rynku miasta. W wesołym happeningu ulicznym przejdziemy do kościoła świętego Antoniego ulicą Raszkowską i tutaj będzie spektakl bożonarodzeniowy oparty na czterech legendach chrześcijańskich, a potem msza święta już z liturgii Objawienia Pańskiego.
Tej nocy anioł przyszedł do Józefa. Zbudźcie dzieciątko, co tak słodko śpi. Judea dziś to niebezpieczna strefa i policzone małych chłopców. Namiestnik Herod ciągle drży w obawie, że chociaż władzę dzierży jego dłoń. I rzymski cesarz patrzy nań łaskawie, bo w rączkach dzieci może kryć się broń. Uciekali, uciekali, uciekali na osiołku przez pustyni żar. Jak najdalej, jak najdalej, jak najdalej.
OK24 TV. Wszędzie, gdzie jesteś. Zawsze, kiedy chcesz.